Nigdy bym nie pomyślała, że człowiek, którego przez lata szczerze nienawidziłam, stanie się moim największym bohaterem. Mówię o moim ojczymie. Kiedy byłam młodsza, uparcie odmawiałam nazywania go tatą. Przewracałam oczami na każdą jego uwagę. Odsunęłam go od siebie, obwiniając za wszystko po tym, jak opuścił nas mój biologiczny ojciec. Kiedy ożenił się z mamą, poprzysięgłam sobie, że nigdy go nie zaakceptuję. Cały mój świat, całe moje poczucie bezpieczeństwa rozpadło się w pył jednej strasznej nocy. Nocy, która odebrała mi coś, czego nigdy już nie odzyskam. To nie była jedna osoba. Było ich trzech. Trzech mężczyzn. Starszych, bogatszych i praktycznie nietykalnych. Ich ojcowie prowadzili potężne firmy, zasiadali w radach szkół, wspierali finansowo polityków. Wszyscy w mieście znali ich nazwiska. Zaprosili mnie na imprezę domową, którą rzekomo urządzali, ale gdy tam dotarłam, było podejrzanie cicho. Zapukałam i weszłam do środka. W domu byli tylko oni, trzech chłopaków i ja. To, co działo się przez następne cztery godziny, było koszmarem, o którym kazali mi milczeć na zawsze. Potem po prostu wyrzucili mnie za drzwi. Nawet nie pomyśleli o taksówce. Musiałam wracać sama pieszo przez całe miasto. Dotarłam do domu o czwartej nad ranem. Rodzice od razu wiedzieli, co się stało, więc następnego ranka pojechaliśmy na komisariat. Złożyłam zeznania. Mama była przy mnie, trzymając mnie za rękę, a ojczym siedział za nami z zaciśniętą szczęką, nic nie mówiąc. Usłyszeliśmy tylko, że dowody są niewystarczające, a otwarcie sprawy przeciwko tak wpływowym rodzinom bez niezbitych dowodów to zbyt duże ryzyko. Wróciłam do domu zdruzgotana, zamknęłam się w pokoju i płakałam, aż brakowało mi tchu. Mama błagała, żebym coś zjadła. Ojczym próbował ze mną rozmawiać, ale zamknęłam mu drzwi przed nosem. Następnego ranka już go nie było. Pomyślałam, że może nie dał rady tak jak wszyscy inni, że był zawstydzony, zażenowany, zły. Nie obchodziło mnie to, ale kilka dni później dotarła do nas wiadomość, która wstrząsnęła całym miastem. Trzech młodych mężczyzn, synów najpotężniejszych rodzin w mieście, znaleziono martwych. Jednego znaleziono na polu zastrzelonego, drugiego pokojówka odkryła w basenie w jego domu, trzeciego znaleziono pod prysznicem na siłowni. Żadnych śladów włamania, żadnych śladów walki, żadnych podejrzanych, żadnych tropów. Nie chciałam w to wierzyć, ale wiedziałam, kto to zrobił. Poszłam do garażu, znalazłam buty ojczyma wciąż oblepione błotem, a jego koszulę w praniu poplamioną czymś ciemniejszym niż olej. Wrócił tamtej nocy do domu, jak gdyby nigdy nic. Stałam w kuchni, wpatrując się w niego. Zapytałam go dlaczego. Spojrzał mi prosto w oczy i powiedział, ponieważ nie mogli tak po prostu ujść z tym na sucho i cieszyć się życiem. To był pierwszy raz, kiedy go przytuliłam, odkąd byłam dzieckiem. Nic nie powiedziałam. Po prostu wypłakałam mu się w koszulę. Następnego ranka sam zgłosił się na policję. Do wszystkiego się przyznał. Powiedział policji dokładnie, co się stało i dlaczego. Bez strachu, nie zająknął się ani razu. Na procesie przyznał się do wszystkich zarzutów, wielokrotne dożywocie, bez możliwości zwolnienia warunkowego. Gdy sędzia zapytał, czy ma coś do powiedzenia na koniec, spojrzał prosto na mnie i rzekł: powiedzcie mojej córce, że jest już bezpieczna. Odwiedzam go raz w miesiącu. Wysyłam mu listy co tydzień. Nigdy nie nazwałam go tatą. Teraz to jedyne określenie, które wydaje mi się właściwe, bo poświęcił dla mnie wszystko, tak jak zrobiłby to prawdziwy ojciec. Swoją wolność, swoją przyszłość, swoje życie, by chronić moje.